Podobno w czasie tańca, tańcząc hrabiną Woroncową, powiedział jej wprost, otwartym tekstem: pani hrabino, jedno pani łaskawe słowo nie tylko pozwoli uniknąć tragedii, ale jeszcze uszczęśliwić czwórkę ludzi. Ona się pyta, a jaką czwórkę? No, panią, jaśnie pana i mnie oraz pewną damę. I bal się skończył tym, że podobno Paweł zaprowadził Poniatowskiego osobiście do sypialni Katarzyny, która przygotowała się już do snu, wyrwał ją z łóżka i ona stała boso na posadzce, drżąc z zimna. Poniatowski stał obok niego i mówi, no to masz co chciałaś, a do niego, a ty to przynajmniej nie będziesz się trudził przy jej rozbieraniu.